Znajdujemy się w warsztacie tkackim. Takiego pomieszczenia nie mogło zabraknąć w Etnocentrum, dlatego że tkactwo było bardzo ważną dziedziną dawnego życia. Dzięki temu, że ludzie umieli uprawiać rośliny i robić z nich materiały, tkaniny, zapewniali sobie ubrania i materiał potrzebny na co dzień do pracy w gospodarstwie, magazynowania zboża i do podobnych spraw. W każdym domu dawniej stał warsztat tkacki i można zaryzykować, że każda kobieta i niektórzy mężczyźni pewnie też potrafiła obrabiać takie rośliny jak len i konopie, żeby powstało z nich płótno. I moja babcia osobista, babcia ma na imię Honorata, opowiadała mi, że sama ze swoją mamą, a moją prababcią, kiedy była dzieckiem, nawlekała na taki warsztat osnowę, czyli te nici, które tutaj sobie idą. Tradycyjne warsztaty były nieco większe. Ten, który tutaj jest, jest współczesną rekonstrukcją w nieco mniejszej skali, ale elementy się zgadzają z elementami, które były w tradycyjnych warsztatach. No i o tym przędzeniu, o tkaniu opowiadamy gościom, którzy tutaj do nas zachodzą, do warsztatu tkackiego. Tkanina na takim tradycyjnym warsztacie tkackim powstawała poprzez systematyczne krzyżowanie się nitek, nici osnowy i nici wątku, którą przeplatało się za pomocą czółenka. Tu mamy cieńszą nić, ten dywanik jest tkany grubszą nicią, ale mechanizm jest następujący. Na dole są dwa pedały. Kiedy naciskamy jeden z nich, nici osnowy robią między sobą taki przesmyk. To dzieje się dzięki nicielnicom. Zapraszam Państwa do Etnocentrum, żeby poznać ten mechanizm dokładnie, ale z grubsza starczy powiedzieć, że przetykając nici wątku, zamieniając pedały pod spodem i dobijając widłem, jest to też fizyczna praca, jak widać, powstaje taka materia. Tutaj akurat jest nasz pierwszy dywanik, który zrobiony jest też z pomocą dzieci, młodzieży i dorosłych, a nawet seniorów przychodzących do nas na lnem snutą opowieść. Dzisiaj mam dla Was też niespodziankę. Przyniosłam specjalnie na potrzeby tego filmiku materiał, który został utkany w rodzinnej wsi mojej babci, czyli wsi Nadzieja na Lubelszczyźnie. Ten materiał jest materiałem o trochę grubszym splocie. Postaram się nieruchomo przytrzymać go troszkę bliżej kamerki.
Widać na nim, jak się przyjrzeć, takie poprzeczne prążki. Jest to drelich. Z jednej strony jest właśnie taki poprzecznie prążkowany, a z drugiej strony to jest lewa strona. Jeśli się przyjrzeć, to można nawet zobaczyć takie paździerze, takie chachły z łodyg. Ten materiał był wykorzystywany na worki, na troszkę mocniejsze i grubsze rzeczy niż codzienne ubranie. I żeby jego utkać, potrzebne były 4 pedały pod spodem maszyny, pod spodem warsztatu tkackiego. Do standardowego płótna potrzeba 2 pedałów. Można było na takim warsztacie tkać bardzo różne rodzaje tkanin, od kilimów przez płótno ubraniowe. Można też tkać ręczniki. Będąc w Krośnie i mówiąc o tkactwie, nie sposób pominąć krośnieńskich tradycji lniarstwa. Pierwsze cechy skupiające rzemieślników, tkaczy, powstawały już w XVIII, w XIX wieku już były usankcjonowane i było ich całkiem sporo. Duże zakłady tkackie funkcjonowały w Korczynie i w Krośnie. Takim najbardziej znanym jeszcze, obecnym w świadomości dzisiejszych mieszkańców Krosna jest funkcjonujący do lat 90. Krosnolen, w którym wielu dzisiejszych mieszkańców pracowało jeszcze i przychodzą do nas opowiadając o tym czasami, za co im bardzo dziękujemy. W Krośnie była też szkoła tkacka i będący za mną widniejący wzór jest właśnie jednym z wzorów, których w tej szkole tkackiej uczono. Ciekawostką jest to, że wzór ten pochodzi z Jugosławii i jakimiś drogami dotarł właśnie do naszej krośnieńskiej wytwórni lnu. W tym pomieszczeniu znajduje się też kołowrotek. Teraz go nie używamy, ale dawniej taki kołowrotek stał w prawie każdej, a może nawet każdej wiejskiej izbie. Ten tutaj stojący nasz akurat wydaje taki miły, skrzypiący dźwięk. I przy takim dźwięku, albo jak ktoś sobie naoliwił, dawniej powstawały właśnie zwoje nici, z których później przędzono tkaninę, a z tkaniny szyto ubrania. Jest tutaj też, nawiązujący już do nowoczesności, stół multimedialny. Na tym stole można zaprojektować wzór haftu. Może to być wzór zakładki, chusteczki, serwetki albo kołnierzyka. I taki projekt sobie drukujemy i w domu można go w wolnym czasie wykonać własnoręcznie.